No to bo się uwali końcowa.
Dobra, no to
Dobra.
A ogłoszenie przyjechał
Zobaczymy coś takiego na mój maszcie.
Pod Milicza.
On tam filmuje, kurczę.
To chodź tu tego, Paweł, reflektometr, tu proszę. A ty druta firmujesz.
No, jeszcze, jeszcze czterdzieści minut do tego
Nie, bo tam dotknął.
A, chciałem wyprostować.
To jest polaryzacja uniwersalna.
Za mocno?
No zobacz jeszcze teraz jak jest, ale...
I na ostro.
O.
O, o, no można się pochwalić.
O, czekaj. O i teraz widzisz? To jest tego, czekaj, poczekaj, a ja przełączam, o, odbita. Padająca, odbita. Dziękuję.
dwa, sześć, trzy, siedem, pięć. sześć, trzy, siedem, pięć.
No dobra, na wielu.
A jest! A patrz, nie pomyślałem tam, żeby iść do fachowców. Ja kupiłem te swoje druty w tym.
Elektrody kosztowały mnie siedem osiem złotych, nie?
Straszne pieniądze. Tak, wujek.
Zobacz, jaka to jest... No tak około ćwiartka fali pięćdziesięcioohmowego kabla. No i po prostu, no bo ta antena sama w sobie ma pięćdziesiąt ohmów, tylko chodzi o to, że należało to symetryzować. To jest taki dławik, który kasuje tą składową płynącą po oplocie, nie? To jest wszystko.
Co tam jest?
Nie będziesz miał internetu, to tutaj coś tam zawsze ten, nie? Ale to w sumie fonia chyba najprostszej telegrafem.
C Q C Q D, D J sześć, D J
Ja opowiadam Niemcom polski dowcip o korkach w Niemczech. Dzwoni taki Helmut do i mówi: Helga, słuchaj, ja cię będę później w domu, na obiedzie nie zdążę, bo jest korek na autostradzie. Ojej, kucha, za długi ten korek, nie wiem, Helga, bo pierwszy jadę. <laughs> Natomiast rzeczywiście...
Nie, nie prześpi tego.
Kiedyś naukowcy się zastanawiali, jak w Anglii...
Ile, ile miała być? trzydzieści ile?
trzydzieści osiem.
Naukowcy właśnie też nad tym, że Źle, źle ruszają spod światła.
osiem minut.
Jeden za wolno, drugi za szybko i przez to się tworzą korki i tam za
Nad Niemcem czy co?
Na dyrekcie.
Ile tu trzeba takiej mocy na te satelity? Całkiem.
Chyba że się Rosjanin przykryje, bo wtedy dwieście, no to byśmy wszyscy. Albo Rosjanka.
Teraz panowie, patrzcie. Ktoś nie może anteny powiesić, wyjdzie na balkon i przynajmniej pół orbity ma czyni, nie? A widzę tego, wiesz? Widzę. Ciężko tak idzie? Nic nie idzie.
A z północ?
Dostałem, jak koledzy już spadli pod stoły na targach bodajże dalej.